Nie wytrzymujesz presji. Nie wytrzymujesz presji, kurwa. No i co? No i co? Też cię tak umiem odepłać. Co ty, kurwa? Dostaniesz na łeb i chuj, jutro cię rozjebie, kurwa, tak jak wrzoda. Ty już jesteś spocony stojąc tu, kurwa. Wchodząc na wagę, ty się pocisz.
Spokojnie, umiem odpoczywać.
No, jak? W walce ty umiesz odpoczywać? A wchodząc na wagę się męczysz, tak?
Nie, MMA się obsrałeś.
A w walce?
MMA się obsrałeś, kurwo jebana.
MMA się obstrałem, ty się, kurwa, obstrałeś, chłopie.
Będziesz jebany.
Chłopie, przecież ty, kurwa, nic nie umiesz w MMA. Debilu jebany. No. Nawet jak dzisiaj do goli mówiłeś, kurwa, że w MMA dobrze, że...
Aj, aj, aj. Gorąco. Zacznę w takim razie od Boxdela. Mogę cię prosić tutaj na chwilę? Michał.